Cześć kochani, słuchajcie, startujemy dzisiaj z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Dzisiaj nieco inaczej, z tego względu, że chcę Wam pokazać, jak morsować. Będzie taki instruktaż pierwszego morsowania, pierwszego wejścia do wody. Pokażę Wam, jakiego sprzętu używam, co dokładnie jest nam potrzebne do morsowania, jak wygląda morsowanie, kto może morsować przede wszystkim, jakie są przeciwwskazania, jakie są korzyści z tego też morsowania oraz powiem Wam, co robimy w pierwszych godzinach po morsowaniu, jak wyglądają kolejne rzeczy, które trzeba wykonać. A więc widzimy się za chwilę. Słuchajcie kochani, morsowanie jest to wejście całym ciałem do zimnej, lodowatej wody. Na początek chciałbym Wam pokazać, jakiego ekwipunku używam do takiego wejścia do wody. A więc tak, po wejściu z wody potrzebujemy coś, na czym możemy stanąć. Najlepszym rozwiązaniem jest to karimata, drugi ręcznik bądź coś innego suchego, co pozwoli nam zachować izolację od zimnego śniegu. Dodatkowo z rzeczy, które potrzebujemy, jest to ręcznik, suche rzeczy na przebranie i oczywiście herbata, którą wypijemy wychodząc i po ubraniu się już z wody. Dodatkowo ja używam specjalnych butów do morsowania z neoprenu, które pozwalają nieco dłużej w tej wodzie wystać i tak szybko nam nie odmarzają stopy. Ważna jest też czapka, którą bierzemy na głowę, bo wiadomo, od głowy najszybciej to ciepło nam ucieka. No i ważną rzeczą są też rękawiczki, które też warto mieć ze sobą. Bardzo istotną i ważną kwestią jest również przygotowanie całego swojego stanowiska do morsowania. Przed tym morsowaniem wiadomo, że morsujemy w chłodnej temperaturze, a szczególnie im chłodniej jest na zewnątrz, na minusie, tym to wejście jest bardziej efektywniejsze i dużo lepiej jest wejść do wody. Ale to wymaga też przygotowania całego tego swojego stanowiska po to, abyśmy mogli sprawnie i szybko później wyjść, ubrać się i skompletować swoje rzeczy. Wiadomo, że te warunki przy niższych temperaturach są ekstremalne.
Teraz chciałbym też powiedzieć o przeciwwskazaniach, które są przy morsowaniu. Takimi przeciwwskazaniami do morsowania są choroby sercowe oraz choroby układu krwionośnego. Wtedy akurat nie powinniśmy przed takim pierwszym wejściem do wody skonsultować się z lekarzem, wykonać podstawowe badania. Ważną, istotną kwestią jest też, aby podzielić swoje rzeczy na rzeczy, które używamy przed morsowaniem, czy w trakcie morsowania będą nam potrzebne, i na rzeczy, które używamy po morsowaniu, żebyśmy mieli to wszystko usystematyzowane, poskładane w jednym miejscu, aby po wyjściu z wody nie tracić czasu na szukanie tych rzeczy, tylko żebyśmy mogli po kolei te rzeczy, które będą nam potrzebne, szybko wybierać z tej karimaty. A więc ważne jest też, żeby zrobić rozgrzewkę przed morsowaniem, ale chodzi o to, żeby się nie spocić, więc robimy tylko jakieś przesiady, truchty, ewentualne bieganie. Rozgrzewamy się przeważnie 5-10 minut i potem szybko rozbieramy się i wchodzimy do wody. Słuchajcie, najważniejsze jest wejście. Wchodzimy nie zatrzymując się. Pierwszym momentem, najgorszym wejściu jest zanurzenie się po pas. Ogólnie wchodzimy i zanurzamy się po linię sutków. W ten sposób stoimy. Teraz kwestia oddechu. Oddychamy spokojnie przez nos. Musimy uspokoić swój oddech. To nam pomoże w skuteczności tego morsowania.
I kolejną kwestią, jaką chcecie na pewno wiedzieć, jakie są pozytywne skutki morsowania, jest to na pewno odporność, regeneracja, lepsze samopoczucie, więcej energii i redukcja celulitu. I bardzo ważną kwestią jest też systematyczność. Najlepiej jest morsować 2 razy w tygodniu.
Po wyjściu z wody mamy bardzo krótki czas, gdzie musimy się bardzo szybko wytrzeć, a najlepiej oklepać ręcznikiem, bo skóra jest zamarznięta, więc nie czujemy tego. I wtedy po prostu szybko ubieramy się, mamy raptem 5 minut, gdzie czujemy się w miarę jeszcze rzeźko i jesteśmy w stanie szybko ubrać suche ubranie, które sobie wcześniej przygotowaliśmy. A tam w tle, jak widzicie, jest taki trochę sztywny kolega, który też miał morsować, ale niestety nie udało się. Kochani, ja już po morsowaniu składam wszystkie rzeczy. Tak, jeszcze chciałbym Wam też powiedzieć o tym, że jak idziecie już morsować i chcecie spróbować morsowania, najlepiej znajdźcie w swoim mieście, w swojej okolicy ludzi, którzy morsują i takie morsowanie najlepiej robić z kimś doświadczonym. No i też najlepiej jest iść morsować z innymi osobami, nawet dla samego bezpieczeństwa, albo jeżeli już nie macie takiej ekipy, nie znacie takich ludzi, to przynajmniej weźcie sobie kogoś, kto będzie nad wami czuwał z brzegu. Drugą kwestią bardzo ważną, którą trzeba też poruszyć, jest to, że jeżeli w wodzie pojawiają się drgawki u was i czujecie, że ten organizm zaczyna wpadać w jakieś drgawki, najlepiej niezwłocznie wyjść z wody, żeby nie doprowadzić też do hipotermii. A tak jak wspominałem wcześniej, w asortymencie fajnie sobie wziąć ciepłą herbatę do termosu i po takim wyjściu, po ubraniu się, po spakowaniu wszystkich swoich rzeczy, dobrze jest napić się łyk ciepłej herbaty dla rozgrzania organizmu od środka.
Słuchajcie kochani, ja już po morsowaniu jestem właśnie w domu, zrobiłem sobie ciepłą herbatę w takim oto kubeczku. Teraz pokrótce chcę powiedzieć jeszcze kilka ważnych kwestii odnośnie morsowania, a dokładnie rzeczy, które robimy po morsowaniu, w pierwszych godzinach po morsowaniu. Tu chodzi o to, że musimy dać czas organizmowi na to, aby on sam doszedł do swojej temperatury w naturalny sposób. Nie możemy od razu wchodzić pod ciepły, gorący prysznic, tylko musimy odczekać godzinę, dwie w takiej temperaturze pokojowej, gdzie organizm sam powinien złapać tą temperaturę i dopiero po tym czasie możemy wziąć prysznic. Na początku z taką wodą letnią i potem stopniowo wchodząc już pod taki cieplejszy prysznic. A zaraz po morsowaniu, powrocie do domu polecam ciepłą herbatkę z miodem, z cytryną na rozgrzanie organizmu od środka. Na dziś to wszystko w tym vlogu. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy materiał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Pomoże mi to tworzyć jeszcze, jeszcze lepsze treści dla Ciebie. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć.